W meczu czternastej kolejki drugiej Ligi Grupy Zachodniej piłkarze poznańskiej Warty zagrali na wyjeździe z Odrą Opole. W dziewiętnastej minucie na bramkę Warty uderzał Tomasz Wawrzyniak. Znakomitą interwencją popisał się Adrian Lis. W odpowiedzi na bramkę gospodarzy uderzał Błażej Nowak. Jego strzał obronił Bartłomiej Danowski. Odra Opole objęła prowadzenie w dwudziestej trzeciej minucie. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego gola zdobył Marcin Kocur. Kilka minut później dwójkową akcję przeprowadził duet Błażej Nowak-Przemysław Kocot. Strzał tego drugiego okazał się niecelny. W końcówce pierwszej połowy warciarze mogli doprowadzić do remisu. Po dośrodkowaniu Błażeja Nowaka niepewnie interweniował Danowski, a strzał Golińskiego okazał się niecelny. W drugiej połowie podopieczni Marka Kamińskiego zepchnęli rywali do obrony, nie potrafili jednak udokumentować przewagi strzelonym golem. W sześćdziesiątej pierwszej minucie rzut wolny z trzydziestu metrów wykonywał Michał Ciarkowski. Z problemami interweniował bramkarz Odry. Na dziesięć minut przed końcem spotkania szarżującego na skrzydle Pawła Piceluka nieprzepisowo zatrzymał obrońca gospodarzy. Arbiter podyktował rzut karny. Jedenastkę pewnie wykorzystał Artur Marciniak.
Tak, osiemdziesiąta.
Piłkarze z Poznania do końca próbowali przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Ostatecznie Warta Poznań zremisowała na wyjeździe z Odrą Opole jeden do jednego.
Nie było. Kwiatkowski wrzuca pole karne. Obrońca wybija. Koniec meczu.